Witajcie! Dzisiaj gra Piggy Pop, nie pękaj prosiaczku. Mamy tutaj kolorowe hamburgery oraz kostkę, która wskazuje kolor hamburgera. Tutaj jest prosiaczek. Przekręcam jego ogon tak, aby z brzuszka zeszło powietrze. Brzuch jest cały płaski, a więc zapinam pasek i składam rączki. Na hamburgerach mamy cyfry. Oznaczają one to, ile razy będziemy naciskać główkę prosiaczka. Więc rzucam kostką, wypadł fioletowy hamburger. Sprawdzam cyfrę i naciskam zgodnie z cyfrą taką ilość razy prosiaczka główkę. I kolejne hamburgery. Na kostce jest też znak X, przekreślony hamburger. Oznacza to, że tracimy kolejkę, zaś wielokolorowy hamburger oznacza, że możemy wybrać taki kolor, jaki chcemy. Gramy tak długo, aż pasek świnki pęknie. O! Świnka jest już najedzona. Ma duży i miękki brzuch. Zobaczcie, jaki grubasek. Pozdrawiam!